Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was na nowy film i na nowego vloga. Słuchajcie, będę wdzięczna, jak dacie znać w komentarzu, jak mnie teraz słyszycie, ponieważ nagrywam bez dodatkowego mikrofonu, normalnie z tego naszego takiego aparatu vlogowego i jestem na maksa ciekawa, jak mnie słychać i czy to zda egzamin, bo nie ukrywam, że e, trochę chcę iść właśnie w stronę nagrywania takich vlogów codziennych. E, za niedługo mam nadzieję, że się tutaj wprowadzimy, więc będę chciała pokazywać Wam więcej. No i nie ukrywam, że włączanie za każdym razem mikrofonu, podłączanie go, e, sprawdzanie, czy na pewno e, współgra z aparatem, jest troszeczkę problematyczne i wolałabym po prostu włączyć aparat i zacząć nagrywać, ale spokojnie, jest to na razie film testowy, więc czekam na Wasze opinie e, i wskazówki w komentarzach. No i jeśli Wam się to nie spodoba, jeśli e, uznam, że dźwięk będzie słabej jakości, to więcej się to nie powtórzy i wrócimy po prostu do dodatkowego mikrofonu. No chyba że macie coś do polecenia, co moglibyśmy dokupić do tego aparatu. On ma standardowe wejście, więc tutaj każdy mikrofon powinien pasować. Ma też u góry gorącą stopkę, więc też na spokojnie jest ten element, ale coś, co może będzie miało swoją baterię albo będzie pobierać baterię z aparatu, no ale żeby było jakby na stałe przy aparacie, a nie żeby musiała to co chwilę, wiecie, gdzieś przypinać, przekładać i tak dalej. Także dajcie znać, jestem na maksa ciekawa, <laughs> jak teraz ten dźwięk e, słyszycie. Ja nadaję z garażu nie bez powodu, bo trochę się nam tutaj pozmieniało. Chyba ostatnio pokazywałam Wam, że e, mamy tutaj do przykręcenia jeszcze tą ostatnią płytę e, karton gipsową, bo skończyły nam się e, wkręty, więc Oskar ją e, przyczepił i e, już, słuchajcie, sufit jest zaszpachlowany. Czekamy teraz na naszego wykonawcę e, od sufitów, ponieważ będzie u nas tak trochę, wiecie, z doskoku. E, Będzie do nas wskakiwał w momencie, kiedy będzie miał czas, bo teraz no niestety ma gdzieś tam jakieś ważniejsze prace. Nam się generalnie nie pali z tym garażem. Jasne, chcielibyśmy mieć już to z głowy i chcielibyśmy mieć to zrobione jak najszybciej to możliwe, no bo cały czas, słuchajcie, czeka rekuperator do, um, do powieszenia, a żeby rekuperator powiesić, no to muszą być zrobione sufity, no i muszą być zrobione ściany czy podłoga, zobaczymy, ale chciałabym. No tak jak Wam mówiłam, na pewno nie chciałabym go wieszać w tym momencie, bo jest to po prostu bez sensu. Później przy jakichś malowaniach czy tego typu rzeczach po prostu będzie to problematyczne, żeby go mm, omijać. Jak widzicie, w garażu udało nam się trochę e, ogarnąć. Tu piwka zero i truskawki, czyli obowiązkowy, obowiązkowy zestaw e, na lato. Przepyszne są te truskawki teraz, także korzystajcie, póki cena jest spoko. Mm, tu jeszcze mamy śmieci do wyrzucenia, w sensie jakieś próbki, e, docinki z paneli i pozostałości tych płyt karton gips, które nam zostały. No ale trochę ten garaż udało nam się ogarnąć. Nie ukrywam, że część rzeczy jest na strychu, Nie ukrywam, że część rzeczy została <laughs> przeniesiona do domu, więc po prostu bałagan się przeniósł, ale na spokojnie będziemy to wszystko segregować. Ja obiecałam sobie, że po prostu w tym domu się nie zagracimy i już Oskar też zaczyna się do tego przekonywać, że im mniej rzeczy, tym lepiej. To jest brata Oskara, musimy oddać, bo <laughs> zimą się trochę na tym bawiliśmy. No i słuchajcie, nasz dom cały czas jest w takim bałaganie, w jakim był. Tutaj kolejne nowe pudła. Jeśli chodzi o te pudła, to będę miała Wam do pokazania coś rewelacyjnego, ale na razie tylko taki mały sneak peek. Czekamy tylko jeszcze na blat i będę Wam pokazywać, bo coś fajnego udało nam się tutaj zorganizować. Jeśli chodzi o oświetlenie, to czekamy na elektryka, słuchajcie, bo trochę chyba nie umiemy sobie do końca poradzić z tymi mm, gniazdkami, w sensie z tymi włącznikami Simon Go. Jeśli chodzi o takie zwykłe pomieszczenia, jak na przykład w toalecie, to wszystko jest ok i wszystko jest spoko. No ale tutaj, gdzie mieliśmy zaplanowane coś takiego, że i przy łóżku możemy zgasić górne światło i tutaj przy wejściu możemy zgasić górne światło, no to nastąpiła taka sytuacja, że mm, tylko się ono zapala i nie chce się gasić. Więc jakaś tutaj dziwna akcja nastąpiła. Nie wiem, poczekamy na elektryka i on nam to wszystko pewnie ogarnie. Jeśli chodzi o szafę, to powoli zaczniemy sobie tutaj pewnie jakieś rzeczy zwozić. A dzisiaj przywiozłam jedną rzecz <laughs> w ogóle, żeby sprawdzić, czy zmieszczą mi się tutaj perfumy, ale może o tym zaraz. I to, co mogę Wam polecić, to słuchajcie, organizery do Paxa. Ja te organizery znalazłam na Amazonie i one są dedykowane bezpośrednio do Paxa. Zamówiłam ich dosyć sporo, no bo do wszystkich tych szuflad, z tego co pamiętam, albo do trzech u mnie, do trzech u Oskara i chyba jedną zostawiłam pustą. Nie pamiętam, muszę to wszystko rozpakować, a tutaj tylko w tej jednej zrobiłam próbę, żeby sprawdzić, czy to się mm, sprawdza. Bardzo fajne, porządne, sztywne. W środku tutaj, jak możecie zobaczyć, one mają taką jeszcze wkładkę, mm, która usztywnia nam całe to dno. No i pasują właśnie do Paxa setki idealnie. Na tej aukcji też kupiłam wkłady do Paxa pięćdziesiątki, ale jeszcze nie zdążyłam ich tutaj wsadzić, więc na pewno jak będę organizować całą szafę, wszystko Wam dokładnie pokażę. I jednak, słuchajcie, zdecydowałam, że wywalam ten wieszak. Nie wiem, co z nim zrobimy, może damy go do garderoby w wiatrołapie, ale mam na to inny pomysł i w zasadzie e, przyniosę go i zaraz Wam pokażę, co tutaj wymyśliłam. No dobra, i chodzi tutaj, słuchajcie, o wieszaki. Trochę poszalałam, bo wzięłam aż trzy pudełka. E, ja je zamawiałam w Jysku. Podlinkuję Wam je w opisie, jeśli jesteście zainteresowani. I mam w planach jeszcze dokupić jedno opakowanie, ponieważ naprawdę są fajne. Generalnie i tak zamówiłam cztery pudełka, ale po prostu e, zrobiłam to z odbiorem w sklepie i na miejscu okazało się, że jednak są tylko trzy, więc wzięłam trzy. No i to jest zestaw takich wieszaków drewnianych. E, One kosztowały czterdzieści dziewięć złotych za, za zestaw, czyli za, za trzy sztuki. No i mamy tutaj różne mm, rozmiary. I myślałam, żeby właśnie dwa zestawy dać nam tutaj do garderoby i dwa zestawy dać do tej garderoby w korytarzu. Mam w planach poprosić Oskara, żeby mi poprzykręcał tutaj te wieszaczki. Jeden może gdzieś wyżej, jeden niżej i trzeci tu. I po drugiej stronie jemu zrobilibyśmy tak samo. No i wtedy nie mamy tutaj problemu z tym wieszakiem, że on nam zabiera miejsce w szafie. Może uda mi się zwrócić w IKEA te wieszaki, bo wiem, że jest taka opcja, że nawet elementy, które były już zamontowane, oni e, pozwalają zwracać. Nie wiem, czy wtedy pomniejszają wartość towaru, czy nie, ale generalnie zwrócić można, więc super. E, zastanawiam się tylko, czy one będą wygodne, bo tutaj mają dosyć długi ten e, drążek. Mm, no ale myślę, że na jakąś bluzę, czy właśnie żeby tutaj powiesić wieszak, czy cokolwiek takiego będą ok. Jeśli chodzi o montaż, to one najprawdopodobniej są montowane na jakieś szpilki do ściany. Zobaczę, co tutaj w zestawie dostajemy wraz z tymi wieszaczkami. Tak, są, słuchajcie, trzy szpilki, e, więc no, poproszę Oskara, żeby to tutaj zamontował. Mam nadzieję, że się nie przewiercimy w żadne kable, ale nie, tutaj żadnych kabli e, nie ma. Więc taki pomysł zamiast tamtych. No niestety, e, czasami pomysły ewoluują, <laughs> czasami e, się okazuje, że pomysł, który mieliśmy pierwotnie, e, jednak nie jest taki, jaki byśmy e, chcieli, więc i wymyśliłam po prostu coś innego. Zobaczymy, czy to będzie się sprawdzać, na pewno dam Wam znać, ale generalnie myślę, że jeśli chodzi o wygląd, to one nie będą szpecić, e, nawet jeżeli nic na nich nie będzie wisiało, no to zobaczcie, one kolorystycznie po prostu idealnie pasują do tej szafy, więc na pewno będą fajnie wyglądać i mam zamiar wprowadzać coraz więcej drewnianych dodatków do mojego domu, e, bo powiem Wam, że naprawdę robi to klimat i jest po prostu przytulniej. Nawiązując jeszcze do tego poprzedniego tematu, że mówiłam Wam, że przywiozłam sobie zapachy, żeby sprawdzić, czy one mi się pomieszczą, no to właśnie chciałabym posprawdzać, bo uważam, że Ta szuflada jest rewelacyjną opcją właśnie na zapachy i pamiętajmy, że możemy tą szufladę sobie modyfikować, czyli w razie jak właśnie mi się tutaj nie zmieszczą jakieś zapachy, a już widzę, że ten niestety mi się nie zmieści, no to możemy tą półkę przesunąć o pięterko wyżej i wtedy nie będzie problemu. Idealnie się, <laughs> słuchajcie, mieszczą te zapachy z Made in Lab. Zobaczę jeszcze tutaj u Oskara, jak to wygląda, bo on ma troszeczkę niżej tą półkę. O, zobaczcie. I na przykład tutaj, jeżeli Was interesują jakieś zapachy wyższe, no to ta półka troszeczkę lepiej się sprawdzi, a ta moja, no ten wkład tutaj ma rzeczywiście troszeczkę inną wysokość, więc no niestety nie wszystkie zapachy tutaj będę w stanie ogarnąć. Ale no nieważne, część zapachów będę sobie mogła trzymać właśnie tutaj w szafie, żeby się nimi spryskać podczas, wiecie, ubierania się przed wyjściem. Część w szafie na przykład w garderobie przy wyjściu, żeby właśnie już totalnie przed wyjściem się spsikać, a część na przykład w łazience, żeby się spryskać po kąpieli. Nawiązując jeszcze do tematu właśnie zapachów, to chciałabym Wam przypomnieć o zapachach Made in Lab. Ja kiedyś Wam o nich mówiłam. Jak możecie zobaczyć, intensywnie używam. To jest w ogóle mm, mój ulubiony zapach, numerek dziewięćdziesiąt dwa i to jest zamiennik Marca Jacobsa Decadence, który jest już wycofany i nie jest do dostania nigdzie. A miałam okazję wąchać go w oryginale i naprawdę ten to jest jego idealny zamiennik. I tak samo, słuchajcie, ten. To jest nowość u mnie. Ja, jak widzicie, też po zużyciu perfumy Scandal uwielbiam. No natomiast są one dość drogie, więc sprawdzić chciałam, jak będzie się prezentował ten zamiennik i on również bardzo dobrze odpowiada oryginałowi. Jeśli chodzi o trwałość, to niektóre z nich trzymają się dłużej, niektóre z nich trzymają się troszeczkę krócej. Te jeszcze testuję, ale jeśli chodzi o te Decadence, to mogę Wam powiedzieć, że one się trzymają rewelacyjnie, dlatego właśnie tak intensywnie ich używam i tak bardzo je lubię. Jeśli chodzi o te zapachy, to aktualnie na stronie Made in Lab macie trzydzieści procent rabatu oraz do trzydziestego pierwszego maja wysyłkę Orlen paczką za złotówkę. Także myślę, że się opłaca zamówić nawet sobie jedną sztukę, żeby sprawdzić, czy po prostu coś takiego Wam będzie odpowiadało. Ok, no tutaj jeśli chodzi o te perfumy, będę musiała sobie coś innego wymyślić. Też niezłą opcją jest to, żeby po prostu one sobie stały tutaj na tej półeczce szklanej, bo ona jest ozdobna, fajna. Jeżeli nie zapełnię całej szafy ubraniami, no to one mogą sobie tutaj stać, albo jeżeli będą jakieś krótsze rzeczy, no to też te zapachy mogą sobie tutaj stać na spokojnie. Pokażę Wam jeszcze łazienkę, ona jakby cały czas jest w bałaganie. Jeśli chodzi o te płytki, to dostaję od Was sporo pytań, jak z utrzymaniem i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, bo jeszcze tutaj podłogi, tak wiecie, no nie użytkuję, nie myję i tak dalej. Natomiast te płytki ma moja znajoma, identyczne. W ogóle bez porozumienia się wybrałyśmy te same płytki, później się zgadałyśmy, że mamy te same, także <laughs> fajny zbieg okoliczności. No i strasznie na początku narzekała na te płytki, mówiła, że tragedia, że się marzą, że widać na nich wszystko i tak dalej. No i ja generalnie jak patrzę pod światło, no to mam podobne odczucia, że nie wyglądają one za ciekawie. No natomiast zobaczymy, jak to u nas będzie. U niej też troszeczkę jest więcej światła, bo ma większe okno e, i też nie jest to od tak zaciemnionej strony domu, a u nas nie dość, że jest ta szyba e, prywatna, która jakby troszeczkę tłumi to światło, no to jest to strona wschodnia, więc tutaj co do zasady jest generalnie mało światła, także zobaczymy. U niej rozwiązaniem, słuchajcie, okazał się być ten mop Hizero. Nie wiem, czy kojarzycie, to jest mop za chyba dwa tysiące czy dwa i pół tysiąca złotych, który odkurza i myje. To jest ten mop bioniczny. I ja powiem szczerze, jestem nim bardzo, bardzo zainteresowana. Oczywiście to aktualnie nie jest temat na teraz, ani na nasz <laughs> obecny budżet, ale być może kiedyś w przyszłości bardziej zainteresuję się tematem, bo wydaje się to być całkiem, całkiem ciekawe. Jeśli mieliście do czynienia, to koniecznie dajcie mi znać. A po to tu przyszłam, żeby Wam pokazać, słuchajcie, naszą półeczkę, bo ostatnio Wam pokazywałam, że ją mamy, ale nie pokazywałam właśnie, że jest przywiercona. Tutaj możecie zobaczyć, jak ona wygląda. Trochę ja się odbijam w szybie, ale chcę Wam ją pokazać jakby z takiej perspektywy, no z naprzeciwka. A tutaj ona prezentuje się w ten sposób. Wykonawca troszeczkę narzekał, że jak ją przykręcał, to tutaj było ciężko się dostać do tych śrubek. No ale grzechotka i dał radę. Ona jest fajna właśnie, że tutaj ma dziurki, więc tędy będzie przepływała woda. Ja tu sobie postawiłam jeszcze kubeczek. To jest taki metalowy kubeczek dedykowany na właśnie jakieś pastę, szczoteczkę do zębów i tak dalej. A ja tu chcę trzymać jakieś maszynki do golenia albo właśnie ściągaczkę, którą mam nadzieję po każdej kąpieli będziemy używać na szybie prysznicowej. Pytacie często o tą ściągaczkę, to jest ściągaczka z firmy Radaway, czyli z tej samej marki, z której mamy prysznic. Wygląda naprawdę porządnie. Raz czy dwa już nią ściągałam wodę z prysznica i jest całkiem, całkiem fajna. No i z nowości to jeszcze właśnie tutaj te haczyki. Co prawda Błażej nam zamontował je troszeczkę niżej niż chciałam i tak prawie na fudze wyszły. No ale nie jest źle, będzie to miejsce, gdzie będziemy po prostu w stanie odwiesić ręcznik. Czy to wychodząc z wanny, bo jest blisko, czy to wychodząc właśnie spod prysznica. Zobaczymy, czy te dwa nam wystarczą. Szczerze mówiąc, za bardzo nie mamy więcej miejsca, gdzie, gdzie inne poprzyczepiać, więc będą <laughs> musiały. Zobaczcie w ogóle, jak wygląda nasz taras, jakby pomijając ten bałagan, który tutaj jest i to, że tarasu jeszcze nie ma. Ale dostaliśmy właśnie, w zasadzie ja dostałam na urodziny kwiaty od przyjacióły i zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. To jest supertunia bubblegum, o której ja marzyłam. Naprawdę uważam, że jest to przepiękny kwiatek, tylko właśnie się dowiedziałam, że trzeba do niej dać sporo nawozu. To jeszcze nie wiem, jak się nazywa, <laughs> ale się dowiem. I tutaj jeszcze jeden taki kwiat, który będzie pnący do góry i one kwitną cały sezon, także mam nadzieję, że będą nam kwitły. I tutaj jest drugi, także no, trzeba będzie podlewać, dbać. No i mam nadzieję, że będą nam tutaj służyć. Wyglądają przepięknie i jest to pierwsza namiastka już takiego domowego klimatu. No i powiem szczerze, że już chcę się tutaj naprawdę na maksa przeprowadzić. Znając życie i znając Was, pewnie będziecie pytać o kuchnię. E, ostatnio też jak nagrywałam odcinek, e, gdzie mówiłam, jakie rzeczy są u nas w domu, na jakie rozwiązania się zdecydowaliśmy i tak dalej, to ktoś pogratulował nam postępów, e, a ktoś w odwecie napisał, że no ale ta kuchnia przecież wygląda tak od wielu miesięcy. E, no i tak, słuchajcie, ta kuchnia wygląda tak od wielu miesięcy, ponieważ no, no tak jest na budowie, tak jest podczas wykańczania. E, jeśli się budujecie, jeśli wykańczanie, jeśli wykańczacie mieszkanie, to pewnie wiecie, co mam na myśli. U nas jest jeszcze ten dodatkowy atut dla wykonawców, że nam trochę się już spieszy, ale to wynika z tego, że po prostu chcemy już tutaj zamieszkać, natomiast mamy dach nad głową, mamy gdzie mieszkać, wszystko jest u nas ok, więc tutaj jeśli, nie wiem, wykonawca albo ktokolwiek inny mówi mi, że wiecie, ma do wykonania łazienkę w innym miejscu, gdzie komuś się piekli, bo nie wiem, ktoś go wyrzuca z wynajmowanego mieszkania, no to jakby spoko, no mogę poczekać jeszcze ten tydzień e, czy dwa. No ale tutaj u nas akurat, jeśli chodzi o kuchnię, wydarzyła się inna historia, bo nasz stolarz już czeka w gotowości e, i jak najbardziej mm, no czeka, żeby tutaj nam to wszystko pokończyć. Niestety, jeśli chodzi o blaty, to e, pan główny montażysta mm, się rozchorował i mieliśmy mieć montaż w ten wtorek, a będziemy mieć montaż w przyszły wtorek, więc jeszcze musimy e, chwilę poczekać. Tylko no ta kuchnia już będzie takim momentem, mam wrażenie, kulminacyjnym, gdzie dużo rzeczy pójdzie do przodu, no bo będziemy mogli już tutaj zamontować wszystkie sprzęty, Więc zniknie nam wszystko z tego salonu, bo tam po prostu jest wszystko zawalone. Znikną nam te kartony z podłóg, będziemy już tutaj mogli porządnie posprzątać i zacząć się po prostu urządzać, bo wtedy już tak naprawdę żadnych prac tutaj nie będziemy na chwilę obecną wykonywać. E, jasne, mamy do zrobienia pralnię, mamy do zrobienia spiżarkę, mamy do zrobienia jeszcze szafy i tak dalej, i tak dalej. No ale to już będzie ten moment, gdzie będziemy się przygotowywać do tej e, przeprowadzki i te rzeczy, o których mówię, będziemy po prostu robić już tutaj, jak będziemy e, mieszkać. Fakt, chcieliśmy mieć skończony garaż jeszcze do przeprowadzki, e, ale chyba się to nie uda, chyba nie będziemy już czekać na te drzwi, bo raz, że trzeba, trzeba czekać na drzwi, dwa, że właśnie tam jest jeszcze mnóstwo rzeczy do dokończenia w kwestii ścian i sufitów i tak dalej, więc chyba mm, się tu przeprowadzimy i będziemy sobie działać po prostu na spokojnie. E, to też jest inaczej, jak wiecie, będziemy tutaj na miejscu i nawet po pracy będziemy sobie wpadać na chwilę, e, coś porobimy w garażu, nawet nie wiem, zrobimy, zabetonujemy, bo chyba tam będzie taki sztuczny beton w garażu, jedną ścianę i pójdziemy spać, a nie, że tutaj, wiecie, musimy się szykować, przyjeżdżać, e, cały jakiś tam wolny dzień poświęcać na to, żeby coś poogarniać e, na budowie. Także czekamy i mam nadzieję, że przyszły tydzień będzie takim już fajnym momentem. Na czerwiec e, planuję mnóstwo filmów już z takiej innej tematyki, typu wiecie, organizacja kuchni, e, jakieś pierwsze uruchomienia sprzętu. W ogóle chciałabym zrobić taką, no może nie serię, ale e, zawrzeć w moich filmach e, takie rzeczy jak pierwsze właśnie uruchomienie zmywarki, pierwsze uruchomienie pralki. To są takie dwa sprzęty, w szczególności zmywarka, e, które trzeba w odpowiedni sposób uruchomić. To pierwsze uruchomienie jest ważne, żeby później e, działały dobrze. Oczywiście to wszystko jest zawsze w instrukcjach obsługi u producenta, ale nie zawsze wszystkim się chce mm, to czytać, więc myślę, że będzie to e, ciekawostka. Mam tutaj w planach też e, nagrywać jakieś rzeczy, jak sobie gotujemy, testy urządzeń, piekarnik parowy. Naprawdę już się nie mogę doczekać. Przed nami sporo roboty. Właśnie muszę gonić Oskara, żeby mi pomontował tutaj te lampy i to wszystko, bo ostatnio coś nam nie idzie. No ale trochę musieliśmy odpocząć, powiem Wam szczerze, po, po tych pracach, które tutaj wykonywaliśmy, bo kawał dobrej roboty zostało zrobione i po prostu teraz chcieliśmy trochę odsapnąć. Ale okej, nie będę już przedłużać. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w następnym odcinku i myślę, że w następnym vlogu już zobaczymy się z blatami. Nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji kanału. Do zobaczenia. Pa, pa.